Witam Was w Tomb Raider Anniversary. Będzie to kolejną serią na moim kanale. Nie przeszedłem tej gry nigdy, a grałem w nią na PlayStation 2. Mam nadzieję, że tym razem mi się to uda. Przed chwilą widzieliście film z wybuchu bomby atomowej. Z tego, co gdzieś widziałem w internecie, to bomba atomowa niby była. Też jakieś dziwne stworzenie się tam pojawiło. Nie mam pojęcia, co to było za zwierzę tak naprawdę. Na pewno nie było ono takie typowe, naturalne, tylko jakieś, nie wiem, może zmutowane czy coś. No, nie wiem, czy będzie miało to jakiś wpływ na fabułę tej gry, raczej nie, bo Lara, z tego co kojarzę, to będzie szukała, czemu jej rodzice zginęli. Przynajmniej na pewno jej matka. No i tyle, no. Zaczniemy teraz grę. Oczywiście są tutaj dwa tryby. Jest zwykła gra i jest też Play Croft Manor, czyli zagraj w posiadłość Croftów. Tam można o wiele inne rzeczy robić. No to jest po prostu, jesteśmy w dużej części wewnątrz budynku, ale da się również przebywać na zewnątrz. No ale tym trybem zajmiemy się kiedy indziej. Może uda mi się go nawet ukończyć. No a teraz zaczniemy sobie zwykłą grę. No i zapraszam do jej oglądania. Oczywiście mamy tutaj takie rzeczy. Zostawimy tak jak jest. I na takim będę sobie grał, także zaczynamy.
Now what's a man gotta do to get that sort of attention from you?
If that's the sort of attention you want, Larson, you're well on your way.
Sounds like fun, but I'm only here to make an introduction. Lara Croft, meet Jacqueline Natla of Natla Technologies.
Good afternoon, Miss Croft. My research department has recently turned its focus to the study of ancient artifacts, and I'm led to believe that with the right incentive, you're just the woman to find them for me.
I'm afraid you've been misled. I only play for sport.
Which is precisely why I've come to you, Miss Croft. This is a game you've played before, with your father. You both spent years searching for the Scion of Atlantis. All you needed was the location of Qualopec's tomb.
You found Vilcabamba.
How quickly can you get to Peru?
Vilcabamba continues to elude us, and my insistence that we press on in spite of these failures has morale low. I suspect Jenkins to be the author of this sedition. He simply refuses to accept the possibility that Atlantis is the foundation upon which all known civilizations were built. Increasingly, I find it is Lara alone who remains untainted by academic dogma and open-minded enough to see this truth.
Lo siento, no traje bastante cuerda.
Not to worry. I'll find another way up.
Okej. Takie krótkie nauczenie nas sterowania. Ja nam tu zaraz znajdę drogę. Oczywiście no drabina, jak na nasze szczęście, musiała się zawalić. Spokojnie, ja wiem, jak się tutaj rusza. Nie potrzebuję tego. Spokojnie, ja tu wszystko ogarniam. Po to się zagrało w Croft Manor, żeby umieć wszystko.
Można również tak. Dobra, teraz tego nie pamiętam. Dobra, już jest. No i dobra. No i jesteśmy. Mountain Caves. Ty coś powiesz?
Oh, allí estás. Mira, ya llegamos. No sé cómo abrirlo. Hay una inscripción arriba de la puerta. Oh, estoy muy cansado. Podemos ir a la izquierda.
Dobra, ja więcej jego podpowiedzi nie chcę, bo już za dużo powiedział w sumie. A ja chcę sam to rozkminiać. Ale to, te kółka takie na górze, o co zahaczamy, nie wiem, tym harpunem, czy nie, Boże, harpunem. Nie wiem, jak to w sumie nazwać. No tak, żeby się bujać jak teraz, to chyba na konsoli w ogóle mają inny znaczek, a nie taki jak widzicie, tylko tam są takie jakby cztery kreski po bokach jakby. No nie wiem, jak wam to powiedzieć. Tak mi się... Boże święty, nieważne. Na dzień dobry straciliśmy trochę życia. Je się odnawia tylko i wyłącznie apteczkami, dlatego trzeba uważać. No i niedobrze, że mi tak to wyszło. I będzie teraz z tego problem. No ale dobra, weszliśmy tu na górę, więc możemy to teraz otworzyć.
Niestety nasz towarzysz tutaj umiera. No ale no my musimy kontynuować tyle. Idziemy. Tutaj oczywiście pułapki się zaczną. One się włączą, jak na to nadepniemy, bo jak widzicie, teraz się nic nie dzieje. Tam przed nami, a teraz się zacznie. No właśnie. Trzeba na to bardzo uważać, tylko nie mogę na to wejść, no. Dobra. Okej. Ja w to grałem dawno. Już niewiele tu pamiętam. Też na pewno jak będzie się długo wisieć, to albo stać na takich słupkach, takich palach jakby, to Lara może z tego spaść. Jak najpierw zacznie na jednej ręce się już ledwo trzymać, będzie trzeba wcisnąć w przypadku PC-ta E, a na konsolach na PS2 to chyba to był kwadrat albo trójkąt, jakoś tak. Chociaż tam to już nie do końca pamiętam, a jak nic nie wciśniemy, no to spadamy. No i tutaj nas zaatakuje ten, co go tam widzicie. Tylko ja nie mogę jeszcze w niego trafić. Dobra. Można chodzić tak, na pewno tu się jakoś dało celować czymś, tylko czym? Nie mam pojęcia teraz. O właśnie, tak też można sobie celować samemu, albo można tak strzelać prosto przed siebie. I R chyba się przeładowuje, albo czymś. Nie, czymś to E się przeładowuje. Dobra. Trochę za późno. Chociaż nie, bo tu coś będzie chyba. Czekajcie. Tam chyba na górze, nie? Zobaczymy. No. Dobra. Tylko jak się chce przeładować, to trzeba mieć broń wyciągniętą, bo jak teraz wcisnę, to się nic nie dzieje. Dopiero jak wyciągnę, to przeładuję. Aha, tu się trzeba ześlizgnąć i tam się złapać. Wszystko jasne. Dobra.
Okej. Nie, nie idź do góry. Idź na ten dół. O, dobra. Okej. Na ten niżej chciałem skoczyć, ale na ten również może być. No, to jest oczywiście miejsce opcjonalne i znajdujemy taki sobie skarb. No, tu jakieś różne kody można zdobywać i tak dalej. Co już w nowych grach raczej nie ma, się kody dostaje jakieś. Ale to jest jeszcze starsza na tyle gra. Z 2007, że tu jeszcze kody były. Dobra. Teraz nie mam pojęcia gdzie, bo nie pamiętam. Chyba że na dół zjadę po prostu. Też się nie da do końca. To nie wiem. Bo nie wiem, czy się nie zabije albo coś. No nie chciałbym. Dobra. Jak się zmieścić teraz po schody? A, kurde. Skubany. To już chyba jak na PS2 grałem, zszedłem tu i one tu chyba nie mogły wlecieć i je łatwo zabiłem. Coś mi się tak wydaje. Że to coś takiego było. Dobra. Zobaczymy, jak szybko ten Mountain Cave przejdziemy. Tu będą wilki. Pamiętam z PS2 z grania. Tylko oczywiście, żeby wyszły, no to trzeba zejść na dół. Pamiętam, że jeden się zaciął tak, że wbiegł jakoś w to i nie mógł pobiec w żadną stronę. No dobra. Na razie, żeby oczywiście iść tam dalej. Jezuniu. Dobra, mogę was zestrzelić. Ciebie nie. Ten drugi już nie zdążył pobiec. To się zawali, jak na to wejdę, więc teraz czeka nas walka. Nie. Ach.
Dobra. Porobione. W takim tempie to ja tu zginę szybko, no ale najwyżej będziemy robić od nowa. Dobra. W sensie nie całą grę od nowa, bez przesady, tylko takich właśnie checkpointów, jak tutaj. To już nam się nie zawali. Chyba. Właśnie, tu jest jeszcze jeden skarb, do którego nie umiem wejść. Tam. Wyjdź, wyjdź z tego, wyjdź z tego. Tam. Nie mam pojęcia, jak tam wejść. O właśnie, widzicie. Nie wiem, no pominiemy to po prostu, no i tyle. Bo nie mam pojęcia, jak tam wejść. O, mamy linę. Już myślałem, że się nie złapię. Łe, co ty, a czekajcie, a zejdźmy sobie w dół. A nie, tam trzeba zejść, żeby zejść w dół. Dobra, chwilę. O, tam apteczka jest. Patrzcie. Weź tam radę rozbijać. Ona? Chyba tak. Zobaczymy, no bez problemu. Nice. You found the large medic pack, czyli znalazłeś dużą apteczkę. No i fajnie. Tylko nie pamiętam, jak się ich używa, ale to sobie jakoś tam ogarnę. Aj. Jak ja mam stąd zejść? Halo. Zrobił mi niespodziankę. Tego się tu nie spodziewałem, ale dobra. Nie zginąłem, więc jest nie najgorzej. Oj, teraz na pewno nie idę linią fabularną. A, patrzcie, no cudownie, tylko moglibyście nie zamykać. Ale znalazłem. Fajnie. Więc mnie tu już nie zje? Chyba nie. No, przynajmniej mamy checkpointa. Trochę wcześniej, bo wcześniej, ale mamy. Kulamo. Fajne jest to, że ma nieskończoność, bo na przykład jak zdobędziemy inną broń, nie będę wam może mówił jaką, chociaż to spoiler duży nie jest, ale tam już będzie ograniczona ilość. No ale będzie ona mocniejsza, nie? Więc to będzie takie No, sensowne rozwiązanie, że tutaj mamy broń trochę słabszą, ale z nieskończoną ilością amunicji, a tam mamy taką, że jest mocna naprawdę, ale z ograniczoną ilością. No i ma to taki swój sens, nie? Ja nie ufam takim miejscom różnym, dziwnym. Dobra. Okej. O, udało mi się. A no właśnie, i tu będzie kolejny problem. Jeszcze pamiętam, bo to jeszcze grałem na PS2. Więc jeszcze pamiętam.
There must be a way to open this door.
No, to takie są niepotrzebne nam informacje. I tu wiem, co będzie na pewno się działo na górze. No właśnie. On się w tych drzwiach, z tego co pamiętam, zablokować powinien. No właśnie, już mu coś nie idzie. Dobra. No i tutaj właśnie dlatego jest z nim banalnie, bo zbyt wcześnie się on odblokowuje. Dobra, tam jeszcze gdzieś będzie dalej drugi, więc idę dalej. Bo tu generalnie będzie czasówka. Coś, czego nie lubię. Bo trzeba się śpieszyć. No właśnie. Bo tu będą chyba dwa. Chyba. No właśnie. A, dobrze pamiętałem. <laughs> Nice. Dobra. No i teraz już będzie proste. Trzeba tylko wejść tu na górę. Hop, hop. Do tyłu. Tutaj. To nas obraca pięknie tutaj. I teraz cyk. Dobra. Podnosi się jedno. I te takie tykanie. To jest teraz oznacza, że mamy czasówkę, więc trzeba biegnąć. Jak najszybciej. Na drugą stronę.
Dlatego właśnie poszedłem te wilki zabić, żeby to zdążyć zrobić, bo trzeba jeszcze tego obniżyć, zeskoczyć tam na dół i odblokować ten. Otworzyć tą bramę, nie? I dopiero jak ją otworzymy, to no to będzie spoko. Dlatego teraz trzeba szybko na to skakać. Dobra. Teraz to się podnosi. Dobra. Zeskakujemy na dół. Na shiftem nie E. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. I otwarte. To w ogóle nie w kształcie czaszki. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że tu niedźwiedź wybiegnie. Ale to jest nieprawda. Raczej. No i mamy Mountain Caves ukończone. Completion time 15 minutes. 15 minut znaczy się. No. Completed time trial nie. Dobra, to w takim razie zapraszam Was na kolejny odcinek z Tomb Raider Anniversary, o ile tak się to wypowiada. A teraz dziękuję Wam za obejrzenie tego. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!